Witamy w styczniowym odcinku programu Miedziowy Kwadrans i zapraszamy na informacje związane z K G H M Polska Miedź S A i Zagłębiem Miedziowym. K G H M otrzymał złotą kartę na lata dwa tysiące dwudziesty trzeci dwadzieścia cztery. Przyznał ją kolejny raz Centralny Instytut Ochrony Pracy. To karta lidera bezpiecznej pracy, którą pierwszy raz K G H M dostał w dwutysięcznym roku, a pierwszą złotą dwa lata później. Odtąd miedziowa spółka nieprzerwanie utrzymuje pozycję lidera bezpiecznej pracy. K G H M to jedyna firma z branży górnictwa podziemnego oraz przetwórstwa metali w gronie wyróżnionych taką kartą. To oznacza, że kolejny raz doceniono poprawę bezpieczeństwa i warunków pracy w polskiej miedzi. K G H M Polska Miedź S A należy do Forum Liderów Bezpiecznej Pracy od roku dwutysięcznego. To organizacja zrzeszająca obecnie sto siedemdziesiąt przedsiębiorstw z całej Polski. Bezpieczeństwo i higiena pracy, szczególnie ze względu na charakter działalności K G H M Polska Miedź S A, stanowi priorytet przyjętej polityki praw człowieka. Od dwóch lat K G H M kontynuuje realizację programu poprawy bezpieczeństwa pracowników Think About Consequence i korzysta z innowacyjnych technologii zgodnie ze zaktualizowaną strategią między innymi szkolenia B H P z użyciem wirtualnej rzeczywistości. Nie od dziś wiadomo, że popularny Wyżyk, czyli zespół szkół imienia Jana Wyżykowskiego w Głogowie, to szkoła z górniczo-hutniczą tożsamością, a od teraz za sprawą nowego muralu jest jeszcze bardziej widoczne.
Chodziło nam o to, żeby pokazać zarówno uczniom obecnym, jak i przyszłym, rodzicom i gościom w naszej szkole, że czujemy się, że jesteśmy, że należymy do, do K G H M-u. W ten sposób chcieliśmy pokazać nawiązanie zarówno do, do hut, jak i kopalni, ponieważ obydwa te nasze kierunki są pod patronatem K G H M-u i we współpracy z kompetentnymi w branży ten oto piękny mural powstał.
Jeżeli jest naprawdę ładne albo po prostu ciekawe, to fajnie przyjść i popatrzeć na nie. Bardzo mi się podoba. Podoba mi się, że jest ukazany, ukazane i huta, i kopalnia, bo widać tu szyb, ale też i widać kadź i hutnika w przebraniu. Yy, dodaje to jakiegoś koloru do takiego codziennego życia.
Związek Pracodawców Polska Miedź, który wraz z K G H M organizuje szereg wydarzeń i konferencji, podsumował działalność w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Związek zrzesza stu siedemnastu pracodawców z Dolnego Śląska, zatrudniających ponad trzydzieści sześć tysięcy pracowników. Związek Pracodawców daje swoim członkom szerokie pole do wymiany doświadczeń oraz umożliwia szkolenia z zakresu działalności biznesowej.
To był bardzo dobry rok, pełen wyzwań, ale oczywiście sprostaliśmy wszystkim wyzwaniom. W tym roku bardzo mocno skoncentrowaliśmy się na legislacji. Przygotowaliśmy ponad pięćset opinii prawnych, sześćdziesiąt cztery własne stanowiska. Jak zwykle takimi sztandarowymi naszymi projektami to, to jest Akademia Przemysłu cztery zero, w której uczestniczyło ponad tysiąc osób. Bardzo nas to cieszy, bo przy tej okazji pomagamy firmom znaleźć najbardziej optymalne rozwiązania technologiczne i przy okazji promujemy ich oferty.
Podczas trzydziestego piątego Zgromadzenia Ogólnego, które odbyło się dziesiątego stycznia, przeprowadzono wybory uzupełniające do Rady Związku Pracodawców Polska Miedź trzeciej kadencji. Na przewodniczącego Rady Związku został wybrany Tomasz Zdzikot, prezes zarządu K G H M Polska Miedź S A.
K G H M jest na pewno instytucją, nie tylko firmą, ale instytucją związaną także z całą grupą kapitałową, ale też szerzej z otoczeniem społeczno-gospodarczym Dolnego Śląska, która bardzo mocno stawia na stabilność. To chcę podkreślić, będziemy tak działać, ażeby tą stabilność zapewnić.
Związek Pracodawców Polska Miedź powstał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Jego założycielem był K G H M wraz ze swoimi oddziałami oraz spółkami z grupy kapitałowej. Członkami są również podmioty z sektora małych i średnich firm niezwiązane kapitałowo z grupą K G H M. Obecne są także samorządy Zagłębia Miedziowego, dla których Związek Pracodawców jest ważnym pomostem współpracy w obszarze społecznej odpowiedzialności biznesu. Dokładnie dziewięćdziesięciu dziewięciu absolwentów szkół współpracujących z K G H M w ramach programu Kompetentni w branży górniczo-hutniczej zostało zatrudnionych w oddziałach K G H M. Aż trzydziestu uczniów znalazło zatrudnienie w zakładach górniczych Rudna. Założeniem programu Kompetentni w branży jest przygotowanie absolwentów szkół technicznych i branżowych do podjęcia zatrudnienia w K G H M. Uczniowie w ramach programu mogą zdobyć stypendium naukowe, wziąć udział w wizytach zawodoznawczych, ale także w wielu wydarzeniach sportowych, konkursach czy turniejach. Najważniejsze jednak, że większość uczniów klas patronackich ma możliwość odbycia praktyk w oddziałach K G H M. Tylko w tym roku było to ponad pół tysiąca młodych ludzi.
Pierwsi absolwenci klas patronackich programu pojawili się na rynku pracy w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Do tej pory ponad trzystu znalazło zatrudnienie w oddziałach K G H M. W sumie w programie Kompetentni w branży są szkoły z powiatów legnickiego, bolesławieckiego, lubińskiego, głogowskiego oraz polkowickiego. W Legnicy to zespół szkół technicznych i ogólnokształcących, tak zwana Henrykówka, oraz klasy o profilu elektrycznym z zespołu szkół elektryczno-mechanicznych. Do końca czerwca przedłużono program przesiewowy skierowany do pracowników K G H M. Badania profilaktyczne T K niskodawkowe płuc wraz z Calcium Score finansuje Polska Miedź, a realizuje Miedziowe Centrum Zdrowia w Lubinie. Program rozpoczął się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ale był zawieszony w związku z pandemią koronawirusa. Badania nastawione są na trzy aspekty, w tym również kontrolę płuc po przebytej infekcji covidowej, ale nie tylko.
Poszukujemy guzków płuca, poszukujemy także patologii w naczyniach wieńcowych. To jest w ogóle zupełna nowość w programach przesiewowych klatki piersiowej, ponieważ według skali Agatstona, sczytując zwapnienia w naczyniach wieńcowych, możemy wskazać, co dokładnie dalej z pacjentem musimy zrobić.
Pacjent w ramach programu w razie konieczności może liczyć na dalszą diagnostykę i wizytę u kardiologa, pulmonologa czy onkologa. Docelowo program ma objąć pięć tysięcy osób. Wciąż zostało osiemset miejsc, by pracownicy oddziałów K G H M zgłosili się na badania.
W podsumowaniu takim pierwszym, wstępnym, najwięcej zmian patologicznych, które wymagały natychmiastowego um, interwencji, było w, w zwapnieniach wieńcowych, czyli takich z koniecznością konsultacji lub dodatkowych badań kardiologicznych.
Badanie tomografem trwa tak naprawdę siedem sekund.
Badanie nie wymaga przygotowania. Nie trzeba do niego kreatyniny. Pacjent nie musi być na czczo, może być po śniadaniu. Badanie trwa około siedmiu sekund. Pierwsze trzysekundowe skanowanie klatki i następne około czterech sekund skanowanie zwapnień w naczyniach wieńcowych i potem ocena według odpowiedniej skali.
Każdy pracownik oddziałów K G H M, który chce jeszcze skorzystać z programu, może zadzwonić pod specjalny numer osiem osiem siedem osiem cztery dwa dziewięć dziewięć trzy w godzinach między siódmą a dziewiętnastą. Pacjenci mają do wyboru terminy zarówno poranne, jak i popołudniowe. Dziś to już wszystko w naszym programie. Dziękujemy naszym widzom za uwagę i zapraszamy na kolejne wydanie informacji związanych z K G H M i Zagłębiem Miedziowym.